Hejka widzowie! Dzisiaj sobie przykleimy, tak jak ostatnio, naklejki do albumu i zanim zaczniemy, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia lajka pod tym filmem, więc zacznijmy. Więc tak, została nam jedna saszetka z kolekcji z żabkami, więc sobie ją otworzymy, a z kolekcji z Bubble Tea postanowiłam, że otworzymy sobie dzisiaj dwie saszetki, więc może otworzymy sobie taką z takim kolorowym Bubble Tea i do tego może jakiś z napisem, to weźmiemy sobie tą saszetkę. Więc zacznijmy może od kolekcji z żabkami, bo jest jedna do otwarcia, więc sobie otwórzmy. Dobra. Zobaczmy, co tu będzie za naklejka. O, i mamy taką zwykłą żabkę po prostu, więc sobie ją przyklejmy. Dobra, więc tak się prezentuje kolekcja żabek. Już mamy całą serię. Więc teraz otwórzmy sobie dwie saszetki z kolekcji z Bubble Tea. Zacznijmy od może napisu. Nie wiem, to chyba się nie da otwierać tych saszetek, więc chyba będziemy po prostu inaczej otwierać. O. Sorry za dźwięki w tle, bo mój pies piszczy. Dobra, mamy takie bubble tea niebiesko-jasne, więc sobie przykleimy. Dobra. I przyklejamy po kolei, bo tutaj w tej kolekcji, jak mówiłam już ostatnio, zapomniałam napisać numerków. I teraz taką saszetkę z kolorowym bubble tea. O, i akurat tak się zrobiło, że mamy jasne bubble tea, a teraz ciemno-niebieskie bubble tea. Więc otwórzmy. I tu. Więc to wszystko na dziś. Tak się prezentuje kolekcja z bubble tea. A tak się prezentuje skończona kolekcja z żabkami. Więc to wszystko na dzisiaj. Pa!